Libertarianizm prawicowy, inaczej nazywany libertarianizmem głównego nurtu, reprezentowany jest między innymi przez Murraya Rothbarda czy Roberta Nozicka. Chciałbym go opisać poprzez przedstawienie pięciu podstawowych tez, jakie leżą u podstaw tego nurtu. Pierwszą tezą jest stwierdzenie, że każda jednostka jest samoposiadaczem własnej osoby. Jest to tak zwany aksjomat samoposiadania. Zgodnie z tą wywodzącą się w gruncie rzeczy od Johna Locke'a koncepcją, jednostka może kierować swoim życiem i podejmować wszelakie decyzje odnośnie jego przebiegu. Wyróżnić tutaj można dwa aspekty tego aksjomatu. Fizykalny, polegający na tym, że bez zgody jednostki nikt nie może naruszyć jej cielesności, a także wolicjonalny, wedle którego jednostka ma pełną swobodę co do kierowania swoim postępowaniem. Teza druga libertarianizmu prawicowego mówi z kolei, że nikt nigdy nie powinien naruszać niczyjego życia, wolności oraz własności. Jest to tak zwany aksjomat nieagresji. W gruncie rzeczy jest to pewien normatywny postulat mówiący o tym, by ludzie szanowali wzajemnie przysługujące im prawa i wolności, tak w wymiarze fizycznym, jak i niematerialnym. Teza trzecia jest swoistym założeniem metodologicznym, mającym rodowód w austriackiej szkole ekonomii. Libertarianie przyjmują bowiem metodologiczny indywidualizm. W związku z tym muszą operować jakimś modelem ludzkiego działania. Zgodnie z tym modelem jednostka posiada ograniczone zdolności poznawcze, a także działa w warunkach rozproszonej informacji. Według czwartej tezy własność prywatna jest podstawą organizacji życia społecznego. Prawicowi libertarianie utrzymują, że istnienie własności prywatnej daje szereg bardzo cennych korzyści. Robert Nozick wskazuje na przykład, że umożliwia ona transfery dóbr w ręce tych osób, które potrafią wykorzystać je w najbardziej efektywny sposób. Własność prywatna stymuluje nadto innowacyjność, a także prace rozwojowe i wynalazcze. Wreszcie ostatnia teza tej odmiany libertarianizmu ma formę, po raz kolejny, normatywnego postulatu, zgodnie z którym wolna, niczym nieskrępowana wymiana dóbr, czyli wolny rynek, powinna być fundamentem struktury organizacyjnej całych społeczeństw. Wolny handel jest najlepszą możliwą formą ustroju gospodarczego, ponieważ umożliwia on między innymi efektywną alokację zasobów. Efektywną, czyli taką, zgodnie z którą właścicielami określonych dóbr stają się te jednostki, dla których według ich subiektywnej oceny dany przedmiot jest najbardziej wartościowy. Jest to też system, w którym prawa własności są szanowane. Stanowią one wręcz warunek zaistnienia wolnego rynku. Podobnie zresztą jak wolność osobista przynależna każdemu człowiekowi.